Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Nadszedł ten smutny dzień, wyjeżdżamy do Łodzi. Kicia też jest smutna, ale nie do końca z tego powodu. Jest smutna, ponieważ bardzo chce chrupki. A ty jeszcze nie wiesz, że taka długa droga przed tobą dzisiaj, kocie. No. A Kicia dzisiaj po raz pierwszy poszła z nami na spacer. Normalnie poszła z nami na spacer w jedną i w drugą stronę, wróciła. Ładnie się trzymała. No nie jest to najlepsza wiadomość, bo wolałam, jak kot się bał wychodzenia z domu, ale wiadomo było, że kiedyś nadejdzie ten dzień, że będzie próbowała wychodzić. Natomiast przecież u rodziców już od 9 lat jeździ na wakacje i mieszka w takim samym domu. No i tam nie miała takich zakusów, ale zobaczymy. Najwyżej ci kupimy szelki i lokalizator i będziesz tak chodzić, no. No właśnie. Więc my się zbieramy. Na razie mamy 3 wielkie torby prania, bo zabieramy wszystko do prania, sprzątamy, pakujemy. Więc na razie to jest trochę rozgardiaż. Wiecie, chcemy wszystko pozabierać. Tutaj posprzątać i poukładać, żeby nie było bałaganu, jak wrócimy. Tak, kot też się zgadza. Muszę właśnie jeszcze zaraz nakarmić zwierzęta i my sobie zjemy jakieś śniadanko. No i będziemy ruszać, niestety. Gdyby nie to, że jutro mamy urodziny kolegi, to pewnie byśmy jeszcze zostali, prawda, Lew?
Prawda, na pewno.
No właśnie. Kicia, nie wchodź tam do śmieci, zaraz cię nakarmię, obiecuję. No i dzisiaj w ogóle też zrobiło się, może nie, chłodniej to nie jest, ale jakoś tak jest pochmurno, ma padać, więc przynajmniej nie jest mi tak przykro wyjeżdżać, jakby miało być piękne słońce. Natomiast proszę nie obgryzać worka na śmieci, kocie, Kiciunia, zostaw to. Jak widzicie, nie mam rzęs, bo już mi wszystkie wyleciały. Co prawda w kąciku tutaj oczywiście jakieś, zawsze tak jest, jak tak to wypadają, ale jak tak jakaś ostatnia, to się trzyma i nie ma, nie chce wyjść. I sama nie wiem, czy podoba mi się sobie w rzęsach, czy nie. Wiem, że na pewno u Was będą zdania podzielone, bo niektórzy po prostu tych doczepianych rzęs nie lubią, natomiast ja się chyba lepiej czuję. I I pomyślę. Na pewno teraz jeszcze raz przedłużę rzęsy, a potem zobaczymy. Natomiast zdecydowanie się lepiej czuję w. Tylko właśnie to uzupełnianie jest dosyć problematyczne. I to, że ciężko się umówić, że po prostu nie ma terminów. Potem właśnie zostają takie tutaj kikuty. Więc nie wiem, nie wiem, nie wiem. Natomiast z drugiej strony to jest wygodne, że nie trzeba malować rzęs i ich zmywać. I dla mnie to jest plus 100 do wygody. Zobacz, co kot robi. Zobacz. Co ty robisz? Zobaczcie, ma stopę na mojej pięcie. Co ty robisz? Kicia to na pewno nie chce wyjeżdżać. Sushi też na pewno nie, prawda Sushi? Chcesz wyjeżdżać? Na pewno nie chcesz. Sushi, zostałabyś jeszcze? Zostałby jeszcze piesek? Sushi nie wie, o co chodzi zupełnie. O czym pani mówi? Ja nic nie rozumiem. W każdym razie chcę jechać z wami, żebyście mnie tu przypadkiem nie zostawili. Z kotem czy bez? Ja nie zostaję, tak? No nie trzęś się, przecież to żarty są. Ojejku, Sushi zaczął. <laughs> Nie, przeciągasz się chyba. Tak? Jedziesz z nami, kot też jedzie. Zobaczymy, czy Kicia będzie tak samo grzeczna w tą stronę. Bo w poprzednią to kot przespał całą drogę. Ale dałam jej taką maść, taką pastę jakby uspokajającą. I w sumie jej nie zabrałam tutaj. Więc zobaczymy, jak Kicia będzie. Jak będzie w drugą stronę. Co sądzisz? Nic Kicia nie sądzi. Przekonacie się w drodze. Albo będę jęczeć, albo nie będę. No tak, wiadomo. Dalej się kota nie da pokazywać. Także ja, słuchajcie, wracam, widzicie, tutaj do sprzątania, do zmywania, do ogarniania i robię śniadanie. Tak wygląda nasza droga z kotem.
Left room coś?
Ale size. Tak jak mówię, poprzednim razem Kicia dostała taką pastę nasenną i przespała całą drogę, wyluzowana. Niestety zapomniałam jej zabrać ze sobą i prawdopodobnie przez najbliższy czas, póki jej się nie znudzi, co może równać się 4 godzinom drogi, kot będzie... Może ona tak robi, tak jak patrz, wiosłują mi tam. Raz! Raz! <laughs> Kicia do ciebie tak. Nie?
Nie.
A ciebie to nie wkurza? Sushi?
Mnie nie wkurza, tylko trochę usypia.
Ciebie to usypia, jak kot tak robi? No bo to jest takie idealnie jednostajne, nie?
Tak.
Nie no, mi ten odgłos nie przeszkadza, tylko o nią się martwię bardziej. No ale tak już przysypia chyba. O co chodzi? No Sushi też idź spać, nie denerwuj się. Długa droga przed nami do domku, wracamy. Jeszcze po drodze spróbujemy podjechać w takie miejsce, gdzie jest wędzarnia ryb, tak? Dobrze mówię?
Jakieś ryby.
Ale podobno ciężko jest tam dojechać, natomiast nie jest to zweryfikowana informacja, więc zobaczymy.
Cześć, kolego.
Brzydal. A to jest jaka ryba?
Pstrąg.
Pstrąg.
Mhm.
Dobra, może to zawijać i ja nałożyłam worek, więc słuchajcie, otwieramy rybki. Właśnie byliśmy tam w tej wędzarni, ale ten ładnie pachnie, ale jesteś brzydki. O, jaki jesteś brzydki.
Pstrąg będzie pyszny.
Tak?
Mhm. Dobra.
Teraz to jest sieja.
Sieja.
Nigdy nie jadłam takiej ryby chyba.
Sieja. Jest galanta. Ryba.
Ja tam w ogóle, słuchajcie, był taki wielka tabliczka złe psy i dzwoni ma ten pan, mówi, proszę sobie otworzyć bramę i wjechać, bo to taki wielki teren, a tam w ogóle dwa owczarki i taki spaniel duży, cały mokry, z kawałką bułki w zębach, takiej suchej i w ogóle wszedł i od razu chciał się cieszyć, jak zobaczył, że mamy samochód, to próbował mi tą bułkę do samochodu włożyć.
Dobra, ja myślę, że na tym na razie mamy jeszcze te.
To jeszcze może otwórzmy jedno, bo ja bym to spróbowała.
Tego możemy spróbować. No.
To jest, jak to się mówi, ceviche?
Tak.
Ceviche. A to jest z pstrągiem czy z czym?
Pstrąga.
I to jest z różnymi warzywami.
Tak.
To jest w galarecie, czy jak to jest?
Nie, to jest w takiej sałatce olejowej.
Aha, w takiej sałatce. Aha, no to też myślę, że może być dobre. I kupiliśmy sobie do tego świeży chlebek, masełko i to będzie dzisiaj nasza obiadokolacja.
Uczta.
A wiecie, że wyładowaliśmy wszystko i zostawiliśmy zwierzaki i pojechaliśmy do sklepu po chleb. To Tomek mówi, że jak wszedł, to kot siedział w transporterze. Więc ja myślę, że ona po prostu tęskni i chce na Mazury. Że jej się tu nie podoba. Dobra, idziemy jeść. Zobaczcie, jak wyglądam cała w ogóle jakaś rozczochrana, głodna. Idę jeść. Hej kochani, witam się z wami dnia następnego. Dzisiaj jest sobota. Idziemy na imprezę i zrobiłam sobie makijaż oczu. W ogóle sobie zrobiłam jakiś taki mocniejszy makijaż z konturowaniem i tak dalej. I mam wrażenie, że dawno się tak długo nie malowałam. Włączę lampę, bo jakoś tu jest ciemno i wtedy wyglądam tutaj w tym świetle, jakbym była taka strasznie blada. Nie wiem. Gorąco i spieszyłam się. Więc tak, zrobiłam <laughs> Zrobiłam sobie... To kot miauczy. Nieważne. O, tu się poperfumowałam i teraz... No dobra, nieważne. Ale słuchajcie, tak. Użyłam tego podkładu z Fenty. Oczywiście z Sisleyem. Najpierw to, potem by Terry. I ten podkład jest bardzo fajny, bardzo go lubię, naprawdę. Fajnie się sprawdza, ma taki idealny balans między kryciem a naturalnym wyglądem. I użyłam też tego korektora z Benefitu i on jest w kolorze 1 i mam wrażenie, że może on był taki za jasny i trochę tu mnie rozjaśniło, ale to może być teraz ustawienie aparatu przy tym świetle, wiecie, bo bardzo często tak jest. Natomiast nie wiem, jak to będzie wyglądało też później. Ale też chciałam zrobić sobie trochę taki makijaż a la lata 90., taki trochę grunge'owy, z takimi ciemniejszymi ustami. To jest ta pomadka Supermodel, bo mam na sobie tą sukienkę z H&M, którą znacie, i do tego włożyłam te botki Louis, bo one mają trochę taki vibe, takie wibracje jak Martensy. Więc postanowiłam założyć taką czarną sukienkę, te buty i na to sobie założę taką trochę militarną, a trochę imprezową kurtkę. Najpierw się spotykam z dziewczynami na drinka, a potem idziemy do klubu na urodziny do kolegi. O, więc widzicie, jak będzie mi bardzo ciepło, to mogę ją zdjąć. I też taki, no miałam ochotę dzisiaj na taki look bardziej, może mniej kobiecy, może bardziej taki tomboy. O, i ona ma tutaj, ach, tak super wam pokazuję z włosami, takie cekiny. O, i tak to wygląda. Ja ją kupiłam może 3 lata temu w Zarze na wyprzedażach za jakieś śmieszne pieniądze z cyklu 39 zł. I do tego sobie wezmę małą czarną torebeczkę. No i tak, Boże, i tak właściwie wyglądam. Jestem w mega niedoczasie i zaraz muszę się zbierać. Więc taka jestem zakręcona. I w ogóle słuchajcie, powiem wam, że ten powrót do miasta, ja nie wiem, czy człowiek jest w stanie się w 2 tygodnie przyzwyczaić, nie wiem, do życia na wsi, bo po prostu, nie wiem, jakoś nam jest z Tomkiem, pierwsze w ogóle jest tu bardzo widno, no bo tam w tym domu jednak jest, przez te drzewa jest większy taki mrok, ale jest jakoś głośno, w nocy nam przeszkadzały samochody, no masakra, powiem.
Masakra. Szybko się człowiek przyzwyczaja do takiej ciszy i spokoju, naprawdę. No. A dzisiaj jeszcze impreza, więc w ogóle, wiecie, dodatkowe bodźce. Ale serio, mam taki makijaż, jakoś tak, bo wiecie, nie mam tych rzęs i chciałam sobie podkreślić oczy i zrobiłam sobie kreskę, a to nie jest najlepszy patent, jak ktoś bardzo długo tego nie robił, to zazwyczaj to nie wychodzi, więc tak, albo nie wychodzi jakoś bardzo idealnie. Więc właśnie zrobiłam sobie kreskę, zrobiłam sobie konturowanie, zrobiłam sobie cienie, no, więc tak, <laughs> nie wiem, jakoś dziwnie się czuję z tym, że mam tyle makijażu na sobie. Znaczy makijażu może nie, ale że tak, wiecie, te oczy podkreślone, ale myślę, że jeżeli chodzi o rzęsy, to nie jest najgorzej po zdjęciu. No, cudownie też nie jest, nie umówmy się, jakieś mam takie kikutki małe <laughs> wystające. Piękne one nie są w żadnym momencie, natomiast jakiejś takiej chyba strasznej tragedii też nie ma. Najgorsze, że po zdjęciu one są takie proste, że nie są wywinięte, tylko są takie w ogóle w dół. Takie, nie mam nawet zalotki. O wiecie, ostatni raz malowałam <laughs> rzęsy chyba 2 lata temu albo 3, więc się po prostu właśnie pisałam dziewczynom, że się namęczyłam, napociłam tak jakbym, nie wiem, robiła operację na otwartym sercu co najmniej, <laughs> malując rzęsy, więc to są takie problemy. No i tak, ja uciekam na imprezę. Cieszę się, że jesteśmy z Łodzi, w Łodzi. Cieszę się, że się spotkam z dziewczynami, ze znajomymi z imprezy, ale przykro mi, że musieliśmy wyjechać i nie wiem tak naprawdę za ile wrócimy, ale mam nadzieję, że jak najszybciej. No, także mega, mega się przywiązałam do tego jakoś tak fajnie. Cisza, spokój, natura. Więc tak, kochani, dobra, ja zmykam. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Chyba był chaotyczny, ale czasami mi się takie zdarzają, wybaczcie. Aha, jeszcze tu mam perfumy Chanel Chance. I tak, dobra, ja zmykam. Widzimy się w kolejnym vlogu. Trzymajcie się ciepło, buziaki.